Cześć, chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia bardzo fajnej potrawy, szybkiej i stosunkowo oszczędnościowej, a też oczywiście smacznej, do zrobienia kotlecików z farszu z pierogów ruskich. I jak najbardziej ruskich, a ruskich prawie ukraińskich, ponieważ nie mówimy o Rosji, tylko mówimy o Rusi Czerwonej, czyli tym trójkącie takim między Rzeszowem, Zamościem i Lwowem i tam troszeczkę dalej. Czyli można powiedzieć, że to są, że nadzienie do pierogów ruskich i pierogi ruskie, a zatem też te kotleciki ruskie są polsko-ukraińskie, czyli możemy mówić, nie? Pierogi, bo też zauważyłam na różnych forach kulinarnych, że panie zaczęły pisać nagle pierogi ukraińskie. Ale dlaczego? No przecież była ta Ruś Czerwona, to jest kraina historyczna i Rosja sobie nie może wszystkiego zagarnąć. Boże, politykuje. Rosja sobie nie może wszystkiego zagarnąć, więc jak najbardziej możemy mówić pierogi ruskie, mając w tyle głowy, że jest to Ruś Czerwona, czyli trójkąt Zamość, Rzeszów, Lwów i jeszcze troszeczkę tam dalej w głąb Ukrainy, czyli pierogi i także kotleciki polsko-ukraińskie. Dobrze, to zarys historyczny powstał. Dobra, no to zaczynamy od tego, że mamy pokrojoną jedną cebulkę, nie za dużą. Do panirowania mamy bułkę tartą i jajko, a tutaj kotleciki składają się z, tak jak mniej więcej farsz do pierogów ruskich, ale do tego jeszcze dochodzi bułka tarta, czyli mamy ugotowane i, że tak powiem, po naszemu pokrychane ziemniaki, ale wiecie co, zanim ten, to ja już wrzucę tutaj tą cebulkę, żeby się przesmażyła, zanim dokończę, albo Wojtek potnie. Niech ona już się smaży, bo potem będziemy musieli czekać. I tutaj nam się cebulka może smażyć na oleju, smalcu, na czym tam lubicie. Czy bardziej dusić niż smażyć. Ja ją jeszcze od razu posolę, to ona wtedy taka fajna się robi, mięciutka. Klejąca i ją od razu też troszkę popieprzę. Te kotleciki bardzo lubią pieprz. Zresztą każdy może robić na swój sposób, tak jak robi farsz do pierogów ruskich. I tutaj nam się cebulka smaży, a tutaj mamy tak. Ugotowane ziemniaki i we wszystkich przepisach jest ugotuj ziemniaki, a ja Wam powiem po prostu, jak poprzedniego dnia były ziemniaki na obiad i nam zostały, to wtedy warto je wykorzystać, bo raz, że no to jest wiadomo wersja oszczędnościowa, a druga sprawa jest taka, że one są lepsze, jak one są takie troszeczkę zleżałe, takie z lodówki, wtedy naprawdę dużo lepiej się formują te kotlety i moim zdaniem są smaczniejsze. Tylko warto je albo przecisnąć przez praskę, albo zetrzeć na tarce, albo ukrychać krychaczką. Nie wiem, jak to się u Was mówi, ale to warto zrobić. I bierzemy tyle samo ziemniaków, kartofli, gruli, pyrów, ile sera.
Mniej więcej. I ser raczej nie może być taki mazisty, tylko taki zwykły ser w kostce czy w trójkąciku, zwykły biały ser. Zresztą no wiecie, no do pierogów, no to tylko ja nie robię pierogów chyba na tym forum, nie? Bo mnie wkurza to klejenie. Potrzebujemy jajko i potrzebujemy trochę bułki tartej, która by nam to wszystko skleiła. I teraz to doprawiamy. Doprawiamy jeszcze solą, chociaż tutaj w cebulce już mamy troszeczkę soli. I te ziemniaki też są posolone. Doprawiamy pieprzem i tak jak mówię, tego pieprzu może być sporo. I formujemy kotlety. Najpierw ten twardy ser można troszeczkę podziabać widelcem, ale on nie musi być oczywiście idealny, no bo w ruskich przecież też są takie kawałki sera, nie? A teraz po prostu ręką wyrabiamy ciasto. W miarę możliwości, znaczy w miarę jak nam się to nie chce kleić za bardzo albo ładnie formować, no to dodajemy jeszcze troszeczkę bułki tartej. Ale to musicie zobaczyć, ale to też jakoś, no nie wiem, no teraz widzę, że mi się do ręki nie klei, więc powinno być dobrze. Jeszcze dodamy za chwilkę cebulki, więc tak nie wyrabiam do końca, jeszcze czekamy, aż nam się cebulka podsmaży. I dodajemy podduszoną cebulkę i dalej formujemy kotleciki. Teraz na rozgrzany tłuszcz, który na razie chwilowo nie chce nam się rozgrzać, rozkłócamy, czy bełtamy, czy co tam robimy. Na razie jedno jajko, zobaczymy, ile nam wyjdzie. I w tym jajku tak delikatnie maczamy, nie tak jak kotlety schabowe. A nawet jak komuś niewprawnie wychodzi, to może w samej bułce tartej. Więc jak kto tam lubi. Kotleciki są nie za duże. Ja miałam 250 gramów sera i mniej więcej tyle samo miałam kartofli. No i jak widzicie, tego wyjdzie chyba moim zdaniem dosyć, dosyć sporo. I formujemy takie gdzieś wielkości jak mielone kotleciki. To możemy to podać z sosem pieczarkowym na przykład. Możemy podać po prostu z kwaśną śmietaną. Z czym? Z sosem jakimś tam grzybowym. No, z takimi właśnie. Albo z surówką, też bardzo dobre, samą. Jak tam lubicie, jak chcecie. A tutaj sprawdzimy, czy nam się tłuszcz rozgrzał, to damy odrobinkę. A już się rozgrzał. Wrzucamy nasze kotleciki. Dajemy je troszkę w jajku, w bułce. Można też w samej bułce.
A teraz mały przerywnik. Chciałam Wam polecić mojego e-booka, w którym znajdziecie ponad 30 propozycji na bardzo proste ciasta i desery dostępne i możliwe do zrobienia dla każdego. Tutaj macie link do e-booka, może chcecie jego zakupić dla siebie lub komuś podarować. Bardzo serdecznie zapraszam. No a teraz przechodzimy dalej do gotowania. One tak się smażą, ja wiem, po 3 minutki z jednej strony. No po prostu aż nie są przysmażone. One też się długo nie muszą smażyć, bo one nie mają tak naprawdę nic surowego takiego, nie mają mąki w sobie. Ugotowane ziemniaki, twaróg i bułka tarta, więc to też nie musi być jakoś w środku przesmażone. Byle byłoby ciepłe, o. No i z 250 gramów twarogu i takiej niedużej miseczki wczorajszych ziemniaków oraz cebuli, odrobiny bułki tartej i jajka wyszło nam 11 kotlecików, czyli no na obiad już w zupełności wystarczające. I tak jak mówię, lepiej jest ziemniaki ugotować poprzedniego dnia, a najlepiej po prostu zużyć te, które nam zostały, bo wtedy te kotlety się dużo łatwiej formują i dużo lepiej smażą. Jeżeli robimy ze świeżych ziemniaków, to kiedyś mi się zdarzyło, że one lubią się rozwalić, więc bardziej to traktujcie jako danie zero waste niż specjalnie takie, które się przygotowuje, że się specjalnie gotuje kartofle. No i tutaj zobaczymy, jak to w środku wygląda. O tak, jak pierogi. Teraz spróbujemy. O, gorące. A bardzo dobre. Chociaż jeszcze bym dała trochę soli. Tak, dałabym jeszcze trochę soli. Dobra, słuchajcie, bardzo polecam takie danie. Naprawdę jest fajne, jest niedrogie, szybkie. Ja na przykład nie lepię pierogów ruskich, bo mnie to po prostu wkurza ta robota. Zazwyczaj kupuję. A czasami jak ktoś ma ochotę, może sobie coś takiego zrobić i z jakimś sosem grzybowym, pieczarkowym, czy nawet z surówką, to będzie fajne danie, albo wziąć sobie do pracy do pudełka, też jest niezłe. No to w takim razie na razie. Cześć, pa!